Moi drodzy, dzisiaj aktualizacja informacji o naszym spotkaniu i pikniku czwartego czerwca we Wrocławiu. Otóż powiem Wam wszystko od samego początku, żeby nie było żadnych niejasności. czwartego czerwca na wrocławskim Jarnołtowie, na terenie farmy koziej Koziolek, rozległych łąkach, pastwiskach, odbędzie się nasze spotkanie, piknik, spacer zielarski czwartego czerwca, czyli już e, za moment właściwie. I e, teraz e, dojazd do tego miejsca wrocławianie mają bardzo prosty. Możecie przyjechać samochodami, e, możecie przyjechać autobusem sto dziewięć i dziewięćset siedemnaście. Jak przyjedziecie autobusem sto dziewięć, to wysiadacie sobie na przystanku Karczma Rzym, a jak dziewięćset siedemnaście, no to y, też macie pięć minut od jednego i drugiego autobusu, później pięć minut spacerkiem na to miejsce. Będą drogowskazy, będą tablice, będą plakaty reklamowe, także szukajcie. Ja Wam powiem, jak najłatwiej trafić. Tam, gdzie będą szły całe tłumy ludzi. Ponieważ jest to we Wrocławiu takie pierwsze nasze duże spotkanie. Wreszcie znalazł się teren i ludzie, którzy to spotkanie nam zorganizowali. I teraz, proszę Państwa, jak to wszystko będzie wyglądało? Otóż o dziesiątej powitanie wszystkich przybyłych, kiermasz zielarski, na którym spotkacie swoich już znanych Wam zielarzy, fitoterapeutów, naturoterapeutów, pszczelarzy, ludzi, którzy zazwyczaj przyjeżdżają na nasze spotkania, ale też będzie na pewno paru nowych. O dziesiątej ja też Was powitam, później będziemy biegać sobie boso, uziemiać się, będziemy leżeć na kocykach. I następnie o godzinie dziesiątej trzydzieści wystąpi Przemek Siwacki, autor książki Globalne oślepienie. Przemek opowie Wam różne aktualne ciekawostki i przekaże słowa otuchy na te piękne, ale dość trudne czasy. I Przemek będzie prowadził całe nasze spotkanie, będzie konferencjerem i będzie pilnował, żeby, żeby nasi wykładowcy za bardzo się nie rozgadali. Na spotkanie nie trzeba się zapisywać. Może przyjechać każdy. Wszyscy będą mile widziani. Możecie przyjechać z dziećmi, możecie przyjechać z pieskami. Tylko bardzo Was proszę, aby pieski były na smyczy, dlatego że na tym terenie są żywe zwierzęta. Będą kozy, owce, długowłose krowy. Oczywiście one będą za ogrodzeniem, no ale wiecie, żeby nam te pieski nie zagłuszały naszych wykładowców, żeby nie szczekały non-stop, także wszystkie pieski bardzo proszę koniecznie na smyczy, koniecznie na smyczy. Wstęp na to wydarzenie będzie dziesięć złotych. Dzieci do dwunastego roku życia nic nie płacą. I w tym roku postanowiłam zrobić coś takiego.
Chciałam, żeby ludzie po prostu zjednoczyli się, żeby, żeby poznali się, ludzie z tych samych miast, miejscowości i wsi. I dlatego war- bardzo Was proszę, weźcie ze sobą takie z kartonu wycięte niewielkie tablice, na którym wyraźnym mazakiem, markerem napiszecie nazwę miasta, czy miejscowości, czy wsi, z której przybyliście. I postawicie, czy położycie te tablice koło siebie na kocykach. Chodzi mi o to, żeby ludzie, którzy mieszkają na tym samym terenie, tworzyli takie lokalne grupy, żeby się poznali, żeby można było na przyszły raz umówić się, żeby przyjechać jednym samochodem, bo jak wiecie, dużo też przyjeżdża osób samotnych, starszych, niektórzy nie mają w ogóle samochodu, chętnie by się z kimś zabrali, ale no, nie ma takiej dobrej komunikacji, żeby, żeby właśnie z kimś, z kimś razem pojechać. A w ten sposób poznacie się, stworzycie może lokalne grupy i jeszcze coś z tego dobrego wyniknie. Także bardzo proszę o takie właśnie tablice. I teraz o godzinie dwunastej wystąpię ja i bardzo proszę, żeby już do tej godziny dwunastej wszyscy przybyli, dlatego że jeszcze chwilkę przed tym moim głównym wykładem chcę Wam powiedzieć, przekazać bardzo pozytywną informację, bardzo. Coś bardzo ciekawego, na co wielu z nas czekało i właśnie to się wydarzyło, ale to dopiero niespodzianka. Jak przybędziecie, to Wam opowiem. I o godzinie dwunastej pokażę Wam, jak własnoręcznie wykonać enzymy Bołotowa, czyli inaczej kwas Bołotowa. Powiem Wam w ogóle, co to jest, jakie jest działanie lecznicze tego preparatu, jak w prosty sposób każdy z Was może to wykonać. Powiem Wam właśnie, z czego to się wykonuje i półprodukty do tego, do wykonania tych enzymów Bołotowa będziecie mogli po prostu kupić na terenie właśnie tej, tej koziej farmy, dlatego że właśnie tam są hodowane kuski, ekologiczne kuski. A glistnik do wykonania y, tych enzymów oczywiście znajdziemy bez problemu na okolicznych łąkach. O godzinie trzynastej, około godziny trzynastej, bo nie wiem, jak długo ten, ten wykład potrwa, postaram się krótko, jak najkrócej to Wam omówić, ale około godziny trzynastej pójdziemy sobie na spacer zielarski, na pobliskie łąki i w zarośla i do lasku. Bardzo proszę, żebyście wtedy wzięli ze sobą telefony, dlatego że ja koło każdej rośliny leczniczej będę kładła taką karteczkę z nazwą polską, łacińską i króciutko omówię jej właściwości lecznicze. Także cała grupa będzie fotografować i później Wam to zostanie, te zdjęcia Wam zostaną, będziecie mogli w każdej chwili do nich sięgnąć. I tu jeszcze jedna moja prośba. Na ten spacer zielarski weźcie ze sobą chociaż po jednym worku plastikowym na śmieci, bo chciałabym, żebyśmy po prostu idąc, zbiera- oglądając te rośliny, no, wyzbierali to, co tam gdzieś się zostało porzucone, żeśmy kawałeczek tego terenu wysprzątali. Będzie to też doskonała okazja, żeby um, nauczyć nasze dzieci, że śmieci się po sobie zabiera, a też można posprzątać po innych, nieświadomych jeszcze ludziach.
O godzinie czternastej wystąpi przed Wami Piotr Micygiewicz, już Wam dobrze znany wykładowca, specjalista od radykalnego wybaczania, z prelekcją Wybaczanie, wolność, zdrowie. A po nim o czternastej trzydzieści, też Wam dobrze znany, zielarz, fitoterapeuta Dariusz Mazur, specjalista od olejków aromaterapeutycznych i od oleju C B D. I Darek wygłosi prelekcję pod tytułem Konopie. Jak z najlepszego leku uczyniono groźną używkę. O godzinie piętnastej przed Państwem Tomasz Struzik, natura, naturoterapeuta, akupunkturzysta, kręgarz i właściciel kliniki medycyny holistycznej we Wrocławiu. Prelekcja pod tytułem Zdrowy brzuch, zdrowy ty, czyli skuteczne metody leczenia poza ziołami i dietą. O godzinie piętnastej trzydzieści Marek Korbela, zielarz, kręgarz, terapeuta, opowie o zegarze biologicznym człowieka i o chorobach wynikających ze złego odżywiania oraz poruszy bardzo ciekawy temat radiestezja miejsca zamieszkania. I tak do wieczora będziemy się bawić, będziemy się uziemiać, leżeć na kocach, oglądać zwierzaki. E, pokażemy dzieciom naszym, że można spokojnie i bezpiecznie biegać boso po trawie. Wieczorem będą ogniska, tańce, y, śpiew oczywiście znana Wam już dobrze Joasia Bałkota. Y, I oprócz tego cały czas o, o dobre jedzenie będzie dbała Agnieszka Wagner i jej drużyna. Także zdrowe jedzenie zapewnione, będą grille, będą też naturalne lody, kawa, napoje. Oczywiście mogą Państwo wziąć swoje koszyczki piknikowe, zawsze się przyda to, co weźmiecie, ale na miejscu będzie wszystko, będą też świeżo wyciskane soki, także zdrowe jedzonko mamy zapewnione. Bardzo jeszcze proszę wziąć ze sobą tak koce, najlepiej wełniane, żeby skorzystać z tego uziemiania na trawie, dlatego że no przez te wszystkie plastikowe karimaty i inne sztuczności, no to niestety nie można pobrać tego strumienia wolnych elektronów. Kto chce, niech weźmie ze sobą krzesełko. I bardzo prosimy, weźcie własne sztućce, talerzyki, kubeczki, żeby to wszystko móc później zabrać ze sobą, żebyśmy zostawili po tej imprezie jak najmniej śmieci. Proszę Was też, weźcie ze sobą naprawdę dużo gotówki, bo bankomaty daleko, a no stamtąd nie wyjdziecie z pustymi torbami, dlatego że to, co zobaczycie na tym kiermaszu, no to będą po prostu produkty naturalne, zioła zbierane własnoręcznie przez naszych zielarzy, wykonywane przez nich e, osobiście mikstury, nalewki, octy, oleje, maści, mazidła, kosmetyki naturalne i wszystko, co tylko sobie wymarzycie. Także ze sobą duże torby papierowe, materiałowe, własne oczywiście, e, I <laughs> no, żebyście mieli po prostu czym zapłacić. A też bardzo proszę organizatorzy, żebyście, jeżeli możecie, to żebyście wzięli po prostu odliczoną kwotę jako opłatę za, za wstęp na kiermasz. Podczas całego kiermaszu, podczas całego tego wydarzenia, spotkania będzie można porozmawiać z, z terapeutami o swoich problemach zdrowotnych, będzie można podejść do każdego stoiska. Oni będą mieli dla Was czas, wyjaśnią Wam wszystkie kwestie dotyczące Waszych spraw zdrowotnych. Będzie można też porozmawiać ze mną, między innymi o kropelkach, które przerywają zawał serca, o zaperach potrzebnych do kuracji Huldy Clark, o intrakcie z kokoryczy pustej, która, który to bardzo Was ostatnio interesuje. Także proszę Państwa, no szykuje się naprawdę niesamowity dzień. Od dziesiątej do samego wieczora, póki będziecie mieli siły i ochoty, i ochotę. Także wszystkich serdecznie zapraszam. Uważam, że no nikogo z miłośników naturoterapii nie może na tym spotkaniu zabraknąć. Do zobaczenia już wkrótce.